Cześć ziomunie, cześć, cześć, witam, witam bardzo serdecznie. Cześć, z tej strony Matruner. Moi drodzy, dzisiaj bardzo wyjątkowy odcinek oczywiście dla mnie, ponieważ postanowiłem otworzyć, uwaga, uwaga, na Wojanowicach postać, która jest trochę ze mną kojarzona. Jest to najsłodsza, najcudowniejsza owieczka Lucy. Moi drodzy, dzisiaj się przygotowujemy po to, żeby właśnie Lucy się urodziła, więc moi drodzy, zostawiajcie łapencję w górę. Jeśli znacie Lucy, koniecznie zostawcie tutaj komentarz, żeby napisać, nie wiem, napiszcie, czy znacie Lucy, czy nie, czy wiecie, co to za postać z moich filmów wcześniejszych. Moi drodzy, dzisiaj na Wojanowicach postaramy się właśnie, żeby mieć Lucy, więc to będzie dzisiaj nasze zadanie. I powiem wam szczerze, że jest to trochę skomplikowane, ponieważ no musi być Bobo owieczka, moi drodzy. Jak dobrze wiecie, jest to moja przyjaciółka i słuchajcie, nawet mam koszulki z Lucy i właśnie z Kickiem, ale to spokojnie. Link w opisie, jeśli byście chcieli taką elegancką koszulkę z Lucy z Kickiem, wbijajcie. Pierwszy link w opisie macie matruner.titris.com, wbijajcie, możecie sobie obczaić. Ale my na sam początek, moi drodzy, będziemy oczywiście zajmowali się, no, przygotowaniem. Dobrze, przygotujmy się dosyć dobrze, solidnie. Co ja potrzebuję? Słuchajcie, ja potrzebuję lasso, potrzebuję, znaczy tą smycz. Smycz oczywiście zrobimy z nici i zrobimy ze slajma. Na razie slajma nigdzie tutaj nie widzę, chyba nie mam nawet, więc tak, to będzie w taki sposób wyglądać. Teraz tylko chciałbym jeszcze wziąć tego trapdora, jeszcze może, ja tak ostatnio pomyślałem właśnie, tutaj mamy tego trapdora, weźmiemy może to. Słuchajcie, mam oczywiście też prezent dla właśnie Wojana, ponieważ on, powiem wam szczerze, nie ma kompletnie drzwi, nie ma kompletnie drzwi. Zaniesiemy mu prezent, zobaczymy co on na to powie. Dobra, mamy drzwi, fajnie wszystko. Dobra, teraz w tym momencie chciałbym jeszcze... Co by tutaj zrobić? Dobra, lasso będzie zrobione, pszenicę muszę oczywiście wziąć, dobra, więc moi drodzy, będziemy oczywiście szli, tylko wezmę jakiś mieczyk, żeby jakiś potwór mnie tutaj zaskoczy, to będę mógł go załatwić. Dobra, jeszcze coś do jedzenia szybko i ruszamy, ruszamy, moi drodzy. Musimy ogarnąć jeszcze lasso, więc moi drodzy, napiszcie, czy znacie Lucy i czy chcecie właśnie zobaczyć, czy ona tutaj uda nam się nią zrobić. <gasps> O, zapomniałbym, a zapomniał, dobra, czyli... Jeszcze name tag, zapomniałem o znaczniku i musimy znaleźć kowadło gdzieś tutaj na Wojanowicach. Napiszcie mi w komentarzach, kto ma najwięcej kowadeł tutaj na serwerze, bo ja dosłownie nie mam zielonego pojęcia. Okej, wychodzimy z mojej sekretnej bazy i teraz ciśniemy tutaj w stronę Wojanowic, głównego placu na Wojanowicach. O, fajnie, dobra. Tutaj mamy wieżyczki standardowo. Muszę zrobić tutaj lepsze połączenie z tą moją częścią miasta. Dobrze, zobaczmy, gdzie tutaj ma ktoś kowadło. Podejrzewam, że Wojan ma, więc myślę, że będziemy mogli to załatwić u niego wszystko. I chyba tak, dobra. Wow, dobra, słuchajcie, zrobimy tak.
Hej, Wojan, mam dla ciebie prezent. Zrobimy tak, prezent. Okej, dobra, jak błędy jakieś piszę, to poprawcie mnie w komentarzach, jeśli źle coś napisałem. Dobra, mam taki pomysł, weźmiemy sobie, napiszemy tutaj, gdzieś tutaj jest, okej, dobra, i słuchajcie, i do tej skrzynki wsadzimy mu tutaj drzwi dębowe, no i chyba będzie zadowolony, bo będzie miał drzwi w końcu, będzie mógł postawić, więc spokojnie, nie zaglądamy do skrzynek, ale słuchajcie, myślę, że, oj, przepraszam Wojan, że patrzę, ale potrzebuję szlamu, nie wiem, 2, 3, 4, przepraszam Wojtek, jeśli to oglądasz, przepraszam, że tutaj zaglądam ci do skrzyneczek, ale tylko chciałem jeden, znaczy kilka szlamów, chyba się nie obrazi, tak mi się zdaje. Dobra, tutaj jest gdzieś crafting, więc będziemy mogli zrobić od razu smycz. Zrobimy smycz. O, jest nawet dwie, super, super. Dobra, o kurcze, słuchajcie, tutaj jakieś te fantomy na nas atakują. Dobra, chodźcie, chodźcie, zawalczymy, co? Chodź, chodź, fantomie, chodź, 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 chodź. Dobra, spróbujemy z nimi zawalczyć. No o kurczę, jeszcze pogoda się popsuła, wiecie co? Może ja bym się położył, kimnął. O kurczę, dobra. Wiecie co, kimnę się, może one znikną. Dobra, to też zrobimy u Wojtka. No nie, patrzcie, się położył u Wojtka w domu. Co za gościu, ej, halo, pobudka, panie Janie. Panie Stefanie, niech pan zejdzie z łóżka, ja tu chcę się kimnąć. Ej, chyba łóżko jest zajęte, więc nie będziemy mu przerywali snu. Pójdziemy chyba gdzieś indziej, może pójdziemy do jakiegoś domku. Tutaj w tym domku oczywiście Wojtek mi pozwolił nocować chyba tym. Okej, dobra, więc kimniemy się szybciutko. No i tutaj będziemy mogli już zaraz dalej kombinować, żeby stworzyć owieczkę Lucy. Z tego co wiem, to tam właśnie jest cała farma. O, zobaczcie, stamtąd będziemy brali rodziców Lucy. Dobra, fantomy, patrzcie, się spaliły, więc elegancko. Ciekawe, czy z nich w ogóle z X wypada, jeśli one się spalą. Chyba nie. Chyba nie, dobra. O, dzwon tutaj jest. Dobra, czyli teraz potrzebuję kowadło, moi drodzy. Potrzebuję kowadło. Gdzieś tutaj powinno być. Nie wiem, pójdźmy może do Kati, może Kati ma... Zajrzyjmy do Kati, czy Kati będzie miała jakieś kowadło, bo szczerze powiedziawszy to nie wiem. Właśnie, w tym domku zrobimy oczywiście tutaj domek dla Lucy i ona tutaj będzie się urodzi, więc będziemy musieli poczekać chwileczkę. Dobrze, idziemy, idziemy, idziemy dalej. Dobra, kowadło, przepraszam, że zaglądam tutaj wam do domków, ale chyba nie będą mieli za złe, co? Co sądzicie? Dobra, Kati ewidentnie tutaj nic nie ma.
Kati nic tutaj ciekawego, czy kowadło, które mnie interesuje w tym momencie nie ma, więc musimy iść do Wojtka, do Wojana i tam chyba na pewno gdzieś znajdziemy kowadło. Czemu ja od razu tego nie zrobiłem? Czemu ja od razu tego nie zrobiłem? Pobiegłem do Kati bez sensu. Jeśli wiecie, gdzie jest więcej kowadeł w Wojanowicach, to dajcie mi znać. Podejrzewam, że wy powinniście znać. No i teraz tutaj musimy znaleźć te kowadło. Gdzie jest kowadło? Wojtek, proszę cię, miej kowadło. O, nie ma kowadła? No dobra. Dobra, muszę znaleźć gdzieś tutaj kowadło. Już miałem się poddać i wracać do domku, żeby zrobić własne kowadło, ale patrzcie, co tutaj się dzieje. Wojtek zrobił sobie tutaj dekorację z jakichś kowadełek. Dobra, i patrzcie, wsadzamy tutaj name taga i nazwiemy to Lucy. Patrzcie, Lucy. Patrzcie, mamy Lucy, owieczkę Lucy. Już name tag mamy zaznaczony, więc zobaczymy, czy to będzie działało. Dobrze, teraz zostało nam jeszcze tylko do ogarnięcia rodzice Lucy, więc będzie Bobo, będzie wszystko. Oczywiście musimy im zrobić tutaj miejsce. Dobrze, więc słuchajcie. Dobra, to teraz mamy tutaj owieczki. Dobrze, które wybrać? Może weźmiemy taką i brązową? Myślę, że one będą chyba spoko. Dobra, ciekawe, czy uda mi się jakoś je wydostać stąd. Chyba nie, co? Chyba będzie słabo. Dobra, tak chyba nie pójdzie. Tak chyba nie pójdzie. Więc owieczki, musimy jakoś inaczej to rozegrać. Może weźmiemy, po prostu zniszczymy ten płotek. Weźmiemy szybko te owce, tą i tą. Chodźcie, wychodzimy, wychodzimy szybko, póki reszta nie wybiegnie. Okej, fajnie. Dobra, jest, udało się. To teraz tylko musimy doprowadzić je do tego domku, o którym wam mówiłem. Chodźcie, chodźcie, idziemy, idziemy. Dobrze, tutaj. Cyk, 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 chodźcie. Idziemy, owieczki. Dobra, ale będzie superancko. Będę miał owieczkę Lucy. No, to powiem wam serdecznie się mega cieszę. Co to był za jakaś buteleczka? Ktoś pił? O kurczę, dobra. O, jest pierwsza i druga. O, mamy owieczki. Super, dobra, zabieram. Słuchajcie, muszę tutaj zamknąć, żeby one stąd nie wychodziły. O kurczę. Patrzcie, ło! Dobra, to jest ten trik fajny, że można się czołgać w Minecrafcie. Epika, epika. Dobrze. Czyli teraz wystarczy nam, co potrzebuję? Czy owce jedzą ziemniaki? Spróbujmy z ziemniakami, bo ja naprawdę nie pamiętam, czy je się po prostu ziemniakami tutaj rozmnaża, czy po prostu pszenicą. Kurczę, dajcie mi znać, bo ja naprawdę już dawno w Minecrafta tak nie grałem, żeby tak sobie po prostu tutaj po prostu pograć. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, zaraz sprawdzimy wszystko, tylko posiejemy, żeby nie było, że tutaj psuje wszystko dla Wojana, więc trzeba będzie to wszystko oczywiście rozegrać jakoś i może marchewek trochę weźmiemy, żeby sprawdzić, czy faktycznie może owce lubią marchewki. Zobaczymy, wszystko się dowiecie, wszystkiego się dowiecie za momencik, ja też w sumie i chyba będzie spoci. Dobra, to tak, posadzimy, cyk, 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 jest, dobra.
No i teraz tylko pójść i sprawdzić, czy one faktycznie lubią te ziemniaki. O kurczę, owca, posuń się. Dobra, czy one jedzą? Patrzcie, marchewkę. Nie, marchewki nie chcą. A ziemniaki? Patrzcie, ziemniaki nie, czyli nic nie dodali w tych nowych Minecraftach. Czyli faktycznie chyba pszenicę musimy mieć. Ale tu chyba pożyczymy sobie od Kati, bo Kati, jak widać, ma tutaj kawałek jakiejś ziemi zagospodarowanej po to, żeby tutaj mieć pszeniczkę. Dobra, więc bierzemy, posadzimy od razu, żeby nie było, że psujemy. O, jak coś to nie ja, tutaj już było zniszczone. Okej, dobra, nie zniszczyłem. Fajnie. No to teraz tylko będzie trzeba to jakoś tutaj rozsypać. O tak, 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 tak. Dobra, do końca ładnie, żeby nie było. Pamiętajcie, żeby po pierwsze to nie przeszkadzać, po prostu nie szkodzić. O, cyk, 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 jest wszystko ładnie. Dobrze, teraz tylko zabieramy oto i mamy, patrzcie, ile pszenicy. Wow, to ja będę mógł robić sobie chlebka dużo. O kurcze, najsowo. Dobra, czyli tutaj mamy pomnik bohaterów i teraz w tym momencie możemy już tutaj po prostu zrobić. Nie, owca, nie wychodź, owca! Posuń się, no patrzcie, no! Dobra, owce, czyli co? No, bo zrobimy tutaj urodzi się owieczka Lucy. Dobra, moi drodzy, więc epicko. Dobrze, to teraz tylko pyk, pyk i co? Nie, to nie jest owieczka Lucy, o czemu ty wybiegłaś? O kurcze, dobra, słuchajcie, musimy spróbować chyba jeszcze raz. Dobra, szybko musimy zrobić to w taki myk, że bierzemy chyba dwie białe owieczki. No i powiem wam, że teraz, dobra, weźmiemy dwie białe owieczki, dwie białe owieczki, proszę, proszę. Dobra, cyk, dobra. Nie, nie wychodź, nie wychodź, owca, nie! <laughs> Wybiegła. Ale jestem... A, dobra, zjemy marchewki. Słuchajcie, może te owieczki zabierzemy, moi drodzy, do siebie. Czyli zamieszka tam Lucy z rodzicami. Spoko. Albo zróbmy inaczej, przywiążmy je tutaj, a te owce puścimy wolno. Puścimy wolno, dobra, puścimy te owieczki wolno, niech one sobie biegają po Wojanowicach. Także za genialną próbę. Okej, dobra, tutaj stworzenia owieczki Lucy. Jeszcze raz. No nie, te Bobo, powiem wam szczerze, że owieczka Lucy jest biała, no niestety. Musicie niestety iść wolno, ponieważ no tutaj niestety, ale nie udało nam się ta, powiedzmy, dyfuzja, <laughs> jak można to tak nazwać. Okej, bierzemy oczywiście te owieczki. Chodźcie tutaj, chodźcie, idziemy, idziemy, zapraszam was, zapraszam was. Dobra, o i teraz, w tym momencie zróbmy tak. Albo nie, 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 bo będę musiał to je przeprowadzać. Okej, więc was zamykam.
Zrobimy taki myk, pyk. I uwaga, uwaga, teraz pyk, pyk. I uwaga, czy będzie owieczka Lucy? Tak, udało się! Ale super! Dobra, cześć owieczku! Boże, jaki słodki dzióbek! Jaki dzióba słodziutki, jeszcze tak... Jaki głosik <laughs> ma! Nie, nie, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź, owca. Czyli patrzcie, udało nam się stworzyć owieczkę Lucy, moi drodzy. Więc powiedzcie, czy to nie jest słodkie? Jakie ma oczka? Nie, Lucy! To będzie Lucy, moi drodzy, to jest owieczka Lucy, więc ja ją, słuchajcie, zabieram ze sobą. Patrzcie, Lucyna jest z nami! Lucy, chodź, chodź, idziemy na spacer, słuchajcie. Patrzcie, Lucynka idzie z nami na spacer. No to elegancko. Moi drodzy, zobaczcie, jest z nami Lucy i naprawdę, naprawdę mega się cieszę, ponieważ na Wojanowicach nie było najsłodszego zwierzaka takiego, jakim jest Lucy. I to właśnie wy bardzo ją lubicie, więc bardzo się cieszę. Patrzcie, nawet podpisana jest. Dobra, Lucy, ja zabieram ciebie do siebie. Albo nie, słuchajcie. Musimy poczekać, aż Lucyna urośnie i wtedy będzie mogła już się wyprowadzić od rodziców, więc... Słuchajcie, musimy ją tutaj jeszcze na momencik zostawić z rodzicami, ponieważ no taka jest kolej rzeczy, jest się małym, pamiętacie, że trzeba tutaj z rodzicami być, więc no dobra, słuchajcie, więc ja szybko wezmę tylko jakoś skombinuję tutaj jakieś drzwi, może weźmiemy, pożyczymy od pana Prosiaka, pan Prosiak, <laughs> pan Prosiak tutaj mieszka, patrzcie, pan Prosiak, no dobra, czyli zabieramy to. Co? Lucy, ty jesteś taka mała, a już kolegów tutaj spraszasz? No, co jest? Patrzcie, Lucyna już kolegów tutaj zaprasza. Dobra, mogę was poczęstować, proszę. Proszę bardzo, ciebie, Lucynko, też, moja droga. Więc słuchajcie, musimy poczekać, aż Lucyna urośnie i wtedy już będzie mogła się wyprowadzić specjalnie do mnie, do domku, do sekretnej bazy. I mam nadzieję, że nikomu nie powiedzieliście o mojej sekretnej bazie. Więc co, moi drodzy, Wojanowice pełną parą żyją. Oczywiście ja również się świetnie bawię. Mam nadzieję, że wy i wy również dobrze się bawicie właśnie na Wojanowicach. Coś wpadłem. <laughs> Uhu. Dobra, jagody. Hej, jagody, jegodziny. Dobra, zabieramy to. Okej, dobra. Patrzcie, jakiś niewidomy typo. Kto to jest? Tu przecież ktoś idzie, patrz z tymi lamami. Ej, ja też chcę te lamy. Czekaj, koleżko. Co? To jest jakiś niewidzialny typo, patrzcie. Wiaderko z tropikalną rybą.
O lol, dobra, zamykamy go. Ej, słuchajcie, musimy go zamknąć. Czekaj, czy ja dam radę go... Patrzcie, on ucieka. Ej! Chodź, chodź, gościu. Mogę ciebie zamknąć jakoś? Patrz, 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 on tutaj jest! Nie wiem. Czy to jakiś niewidzialny, czy to Wojan? Nie, nikt z graczy, nikt z youtuberów. No ale dobra, moi drodzy, jeśli byście chcieli więcej odcinków, oczywiście zostawcie pod tym odcinkiem z 10 tysięcy łapek w górę, będę naprawdę, naprawdę happy. Więc moi drodzy, Lucyna jest, oczywiście jest tutaj. Czekamy, aż urośnie, więc moi drodzy, do zobaczenia. Ja jestem Matruner, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film z Wojanowic. Do zobaczenia, hejo!